Po ostatnim filmie bardzo dużo osób do mnie napisało odnośnie ich doświadczeń z najbliższymi, relacji, oczekiwań i to dzisiaj chciałbym omówić. A więc witam Was w trzecim odcinku mojej drogi z depresją, w której opowiadam właśnie o moich doświadczeniach, moich przemyśleniach i moich odczuciach co do przechodzonej przeze mnie choroby, która, jeszcze chciałbym zaznaczyć, no, oczywiście na początku, jest bardzo poważną chorobą. I w związku z dzisiejszym tematem, w związku z tym, że to jest poważna choroba, jak każda poważna choroba, również depresja, wprowadza zamęt w każdej rodzinie. I nie wolno tego bagatelizować w żaden sposób. Ale nie mamy wpływu na to, jak czują się inni. Więc powoli przechodząc już do kwintesencji tego tematu dzisiejszego odcinka, opowiem, <clears throat> jak przyjęli moi rodzice, moi teściowie, moja żona, moje dzieci, moi najbliżsi, znajomi i tak dalej. No zacznę od mamy. Za 2 dni jest dzień mamy. Z mamą zawsze miałem bardzo ciężkie relacje. Wynikało to z tego, że moja mama ma dużą słabość do alkoholu. I poza tym, że mnie urodziła i że charakterem, osobowością jest mi blisko do mojej mamy, śmiejemy się z podobnych rzeczy, przykładowo, to moja mama, jak dowiedziała się, że choruję na depresję, to zareagowała ciut lepiej niż tata, bo czasami mama potrafi zapytać mnie, co tam u mnie. Tata już w ogóle nie pyta, jak tam u mnie. No ale to zamiłowanie do alkoholu tata też ma, chociaż jest bardziej odpowiedzialny od mojej mamy. To muszę powiedzieć, że moje dzieciństwo, jak każde z nas pewnie, miało lepsze i gorsze momenty. Ale nie wiem, czy określiłbym siebie jako szczęśliwe dziecko. Beztroskie, na pewno nie. Beztroskość w moim życiu w ogóle nie uczestniczyła, ponieważ jako najstarsze dziecko moich rodziców musiałem bardzo szybko dojrzeć, dorosnąć i zaopiekować się zastępczo często moim rodzeństwem, które jest dosyć liczne, ponieważ mam dwójkę Sióstr, dwie siostry, dwóch braci, dokładnie. Czwórka rodzeństwa młodszego od siebie. Ola, Weronika, Przemek i Kuba. Nie zdają sobie sprawy z tego, co pamiętam, co przeżyłem i co od siebie dałem mojej rodzinie. No i po prostu rodzice w ogóle nie interesują się, albo minimalnie, bo mama troszeczkę może, tym, co się ze mną dzieje, co u mnie. Możemy nawet nie mieć kontaktu przez 3 miesiące. Mama do mnie zadzwoni po pewnym czasie. Tata nie zadzwoni do mnie w ogóle. Sam siebie zadzwoni dopiero jak coś będzie potrzebował ode mnie, albo będzie chciał się zapytać o samochód, który mu kiedyś oddałem. A jak rozmawiam z tatą już, to tata opowiada o sobie. Ciężko jest mu wejść w słowo i opowiedzieć coś o sobie. A jak coś już się uda opowiedzieć o sobie, no to mam wrażenie, że nie słuchał. Więc tak to wygląda z moją rodziną, czyli depresja z moimi rodzicami. Temat nie istnieje. W ogóle nie rozmawialiśmy. Ja oczywiście poinformowałem rodziców na temat leczenia, na temat tego, na co choruję, że biorę tabletki, że chodzę na terapię. Ale to w żaden sposób nie przekłada się na nic w zasadzie. Jeżeli chodzi o moje rodzeństwo, to jedynie siostra Weronika się jakoś interesuje. Raz na jakiś czas weźmie dzieci na przykład, żebyśmy mogli odpocząć, żebym ja mógł odpocząć. Z moją siostrą Olą jestem w konflikcie już od 3 lat ponad. Ma to związek taki, że moja żona pokłóciła się z moją siostrą, no ale że to jest moja żona, to ze mną też nie chce mieć kontaktu. A tam chodziło o pilnowanie dziecka podczas spożywania alkoholu, gdzie dziecko miało dostęp i skorzystało z tego alkoholu, więc patologiczna sytuacja, po której nastąpił rozłam w rodzinie, dosyć spory. I już trochę czasu trwa. Szkoda mi tego kontaktu, bo moje rodzeństwo bardzo kocham i bardzo lubię z nimi spędzać czas. A z <clears throat> braćmi miałem kontakt bardzo dobry jako dziecko. Teraz też tego kontaktu za bardzo nie ma. Wiem, że Przemek chciał się spotykać raz na jakiś czas, ale zwykle coś mu wypadało, jak już miało dojść do spotkania, a Kuba No, Kuba tylko czasami wyjdzie z pokoju, jak odwiedza dom rodzinny. No to tyle. Jeżeli chodzi o moją najbliższą, znaczy moją rodzinę tą pierwotną, to pod kątem depresji nie mam wsparcia, nie mam pomocy, nie mam... No dobra, jest Weronika, która raz na pół roku weźmie dzieci. Więc jeżeli kiedyś to będzie słuchała, to dziękuję, Weronika. Przechodząc do rodziców mojej żony, czyli moich teściów, no to teściowa na początku bardzo stereotypowo podeszła do tematu, czyli że, znaczy, może tak powiem, ja to tak odebrałem. To nie jest tak, że tak było, jest i jestem święcie przekonany o tym. Po prostu tak to odebrałem, że teściowa uważała, że w sumie tak stereotypowo powiem, mógłbym pobiegać, pochodzić, poćwiczyć, poczytać i by mi przeszło. Że praca jest ważna, że... No i tutaj też trochę oczekiwań, tak? Narzucam. Czyli druga część tematu dzisiejszego. No i teściowa przez długi czas ten temat bagatelizowała bardzo mocno. To odczuwałem. Czułem się jak leń, jak osoba, której się nie chce. Czułem się nierobem. No to takie chyba najczęściej spotykana reakcja osób najbliższych, a przynajmniej z moich doświadczeń w kontakcie z innymi osobami, jak oni opowiadają o swoich relacjach z najbliższymi, które są dla nich ważne, no to jest chyba najczęściej spotykana reakcja na tą chorobę, jeżeli ktoś z rodziny przedstawia komuś i ona mówi: idź sobie pobiegaj i ci przejdzie. Tak nie jest. Absolutnie. Tak nie jest, że jak ktoś pobiega, to mu przejdzie. Oczywiście może być tak, że poprawi się troszeczkę nastrój, endorfiny troszeczkę zaczną wędrować, tworzyć się i troszeczkę się dotleni mózg i tak dalej. Ale to jest działanie krótkoterminowe, bo ogólnie, żeby zacząć biegać, to trzeba wykonać niesamowicie ogromny wysiłek psychiczno-mentalny, fizyczny, żeby się zebrać w ogóle. To jest tytaniczna praca. Dla kogoś zdrowego pójść pobiegać to jest po prostu wyjście, ubranie butów i dobiegać. A dla osoby z depresją jest to No jest to <laughs> niesamowicie kręta droga do tego biegania. Więc to nie jest prosta rzecz czasami. A jeżeli chodzi o teścia, no to teściu to jest dla mnie bardzo dobry kumpel. Zawsze pogadamy sobie na różne tematy. I dobrze mi się żyje z teściem. Bardzo go cenię sobie i czasami potrafi powiedzieć nieświadomie, niefortunnie coś przykrego, coś, co niekoniecznie chciałbym usłyszeć, ale ja już się bardzo mocno uodporniłem na to. Wydaje mi się, że tabletki tutaj odegrały kluczową rolę, żeby się uodpornić na takie rzeczy, teksty. No i przechodząc do tych osób dla mnie najważniejszych w tym momencie, czyli moja żona, dwójka dzieci. Od mojej żony mam pełne wsparcie. Nie mogę nic zarzucić żonie. To no skarb, skarb nad skarby. A jeżeli chodzi o dzieci, to w przypadku Zosi, która jest starsza, bo w tym roku kończy 10 lat, no to widać u niej świadomość coraz większą tego, co się dzieje i jak się dzieje, jakie są problemy i skutki uboczne tej choroby. Jak i znała mnie być może, pamiętam może mnie jeszcze jako osobę, która ciężko zlokalizować ten czas, w którym się zachorowało, ale być może pamięta ten okres, jak jeszcze nie było tak, jak jest teraz, może tak powiem. Więc wydaje mi się, że Zosia jest świadomą dziewczynką, która widzi różnicę, ale też no jest wspaniałą osobą. Jest przekochana. Dużo wsparcia też dostaje od niej. Jeżeli chodzi o Krzysia, to Krzyś jest niesamowicie zabawnym chłopcem, pełnym sprzecznych uczuć często, jak to dziecko oczywiście. Raz się śmieje, a chwilę później płacze. Ale też dostaję od niego wsparcie. Nie mogę narzekać. Jeżeli chodzi o relacje moje towarzyskie, to praktycznie ich nie mam. Jedynymi moimi relacjami towarzyskimi to jest otoczenie mogę powiedzieć zawodowe, czyli z widzami, ze słuchaczami moimi, z obserwatorami. I też otrzymuję oczywiście bardzo dużo wsparcia i mógłbym wymienić ze 100 osób w tym momencie, które przez te półtora roku dostarczyły mi tego wsparcia, za co wam bardzo dziękuję. Część pewnie słucha w tym momencie. I tutaj też nie mogę narzekać, ale szczerze mówiąc, może na początku mi zależało na tym, żeby moi rodzice mnie wspierali, żeby zaakceptowali to, jaki w tym momencie jestem, albo pamiętali o tym, że między innymi ta właśnie kłótnia z siostrą, że nie jestem osobą, która w tym momencie będzie w stanie w jakiś sposób zareagować tak, jak kiedyś zareagowałem, czyli usiąść, porozmawiać. Raczej będę się chował i uciekał od problemów, bo nie chcę tych problemów, absolutnie. <laughs> Uciekam od nich jak od ognia. Od samego początku leczenia. Minimalizuję ilość problemów i może dlatego też nie zależy mi tak na kontakcie z moją pierwotną rodziną. Jak i też nie jestem do końca zawsze chętny do tego, żeby pojechać do moich teściów. Ja się najlepiej czuję grając w gry komputerowe, które odciągają mnie od myślenia, od <laughs> po prostu natłoku myśli, która jest <clears throat> nie do powstrzymania często. A jedyną rzeczą, która jest w stanie to powstrzymać, to jest film, serial albo gra komputerowa. Czymś się zająć po prostu. <clears throat> Jakby nauczyłem się tego. <clears throat> Przepraszam bardzo. Nagrywam to bez żadnych cięć i nie chciałbym przerywać po 15 minutach prawie tego nagrywania, bo szczerze mówiąc 3 dni to nagrywam. Podejść było ponad 100 na punk, więc zresztą plik, który teraz mi się pokazuje, jest 128 plikiem, więc no 128 próba. Ale wracając do tematu, moje oczekiwania wobec najbliższych, nie ma ich żadnych. Mam wrażenie, że I to pewnie powie każda, albo większość osób z depresją, że nie chce obarczać kogoś, kogokolwiek, niezależnie kto to jest, nie chce obarczać kogoś swoimi problemami. Bardzo dużo osób przyjęło na siebie moje problemy. Nie tylko najbliżsi, ale też właśnie osoby ze streama, z Twitcha, za co bardzo dziękuję. I znowu mógłbym powtórzyć te dwa niki, które <clears throat> chyba największy wpływ miało na to, że dzisiaj czuję się, <laughs> powiedziałbym źle, bo się źle czuję, ale jestem tutaj. Jestem, po prostu jestem. Jest to Hador, jest to Jarek. Te dwie osoby, bardzo im dużo zawdzięczam. Ale absolutnie, gdyby wszyscy mnie zostawili, to nie wiem, czy nie byłbym spokojniejszy. Nie chciałbym powiedzieć szczęśliwszy, bo na pewno nie. Ale spokojniejszy, że moje problemy nie są utrapieniem czy ciężarem dla innych osób. <clears throat> I bardzo rzadko mówię o swoich problemach. Bardzo rzadko. Praktycznie w ogóle nie mówię o nich. Nawet żonie, Magdzie. Jak coś mnie gryzie, coś mnie boli, coś mnie po prostu uwiera w myślach, nie mówię o tym, bo mam wrażenie, nie chciałbym, żeby ktoś czuł się tak jak ja. Absolutnie. I niczego nie oczekuję od innych. Od siebie czego oczekuję? <laughs> Właśnie. I znowu stereotypowe, bo przyszło mi do głowy, czego oczekuję od siebie wobec innych. Żeby dawać im szczęście, żeby dawać im radość, żeby dawać im to, co chcą. I zawsze daję z siebie jak najwięcej, jak tylko potrafię. Nie zawsze jestem w stanie dać 100%, bo nie potrafię czasami, ale każdy na mnie może liczyć. Mógłbym wymienić też parę osób, które otrzymały ode mnie pomoc niedawno, ale nie chciałbym też, żeby czuły się zobowiązane do czegokolwiek, bo nie są. Nie są absolutnie do niczego zobowiązane te osoby. A jeżeli chodzi o oczekiwania osób wokół mnie, wobec mnie, no to już wspomniałem o teściowej, która chciałaby, żebym podjął taką normalną pracę etatową.
Być może gdzieś tam więcej osób z mojego otoczenia najbliższego chciałoby, żebym miał ten dochód bieżący, aktywny i konkretną kwotę przynosił rodzinie, ale robię co mogę, szczerze mówiąc. Trwają rozprawy sądowe, w których oczekuję dużych rekompensat finansowych za niezapłacone umowy między innymi. Więc nad tym mocno pracuję. No i też chciałbym zajmować się streamowaniem. Pierwszy raz chyba to mówię na głos. Chciałbym tak zawodowo się tym zajmować. Robię, <clears throat> mam nadzieję, wszystko, co tylko w mojej siły, żeby tak było, żebym mógł sobie kiedyś powiedzieć, no to jest mój zawód. Wydaje mi się, że robię to dobrze, ale mam wrażenie, że jest dużo, dużo więcej lepszych osób ode mnie. Zastanawiam się, czy coś jeszcze pominąłem, czy wszystko powiedziałem. Wydaje mi się, że temat w jakiś sposób wyczerpałem. Od nikogo niczego nie oczekuję, od siebie dużo oczekuję, wobec innych oczywiście, bo ja dla siebie nic nie robię. Mam problem z kupieniem czegoś dla siebie. Mam problem z przyjęciem czegokolwiek sobie. Uczę się tego cały czas. Coraz lepiej mi to idzie, ale jeżeli chodzi o to, czy wybrałbym siebie, czy innych, to wybrałbym innych. Można powiedzieć, że troszeczkę siebie skreśliłem. Troszeczkę siebie skreśliłem. Nie czuję się najważniejszy. Ostatnią rzeczą, którą sobie dla siebie zrobiłem w zasadzie, ale to była <clears throat> rzecz, która nie pozwala mi funkcjonować, czyli wyleczyłem po prostu bolące zęby, bo czuję, że muszę funkcjonować i czuję, że muszę być dla rodziny i chcę być. Więc jakby zadbanie troszeczkę o swoje zdrowie też nie psychiczne, ale fizyczne bardziej <clears throat> było ważne pod kątem tego, żebym mógł uczestniczyć w życiu mojej rodziny. To tyle ode mnie.
Bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli dotrwaliście do końca, to życzę wam wszystkiego co najlepsze oczywiście. No i być może do usłyszenia w czwartym odcinku. Dajcie znać, czy chcielibyście jeszcze tego typu materiałów. Trzymajcie się, cześć, pa!